Jakby się w trójkę dało.
Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Gramy sobie nową mapę z panem Direm, czyli prezesem. Przywitaj się.
Witam, witam, witam.
Nagrywa się? A i owszem. Dobra, grałem Baczyka, grałem na szybkich mapach, będziecie mieli filmy. Nagrywamy tak, że to jest po jednym odcinku. Będzie to zmontowane, więc będziecie wszystko wiedzieć. Zostawcie suba i lajka. No i sorry za przerwę, ale to potem się odpowiem.
Teraz trzeba się, o, kupić.
Kurwa, mapa mi się... No, nie znam mapy, nie wiem, gdzie jestem. No to... Ej, a jak się wpać? How to...
Ty, bo ja mam bombę.
Tak. Go, go fast plant.
Dobra, mamy bombsite przejęty.
Ej, to... Tak ci powiem szczerze, to mapy są fajne. Pierwszy... Lot. No pak, ty potykasz na mnie?
No i nie chyba. Z drugiej strony nie wiedziałem. Mogłeś mówić. A dobra, będziesz...
Ajajaj. Prawie. Chyba dam.
No i KristeeL na odcinku przegrać to będzie średnio.
A ja tak zawsze przy pierwszym meczu przegrywam na nowych mapach. Jeszcze takie nie mam, żeby wygrać.
Tak bywa.
No.
Ty, ale muza tu leci.
No. Więc będzie raczej Direm naszym gościem, przynajmniej w najbliższych filmach. No nie? No i piszcie nazwę kosy, tak?
No.
O, ogólnie o. Czekaj, i tu się gdzieś... Był gdzieś jest. Ciekawa mapa.
Bardzo.
Kurwa, jeszcze jeden pewnie. Dobra, samofarmę chyba.
No, no, no. A panie KristeeLu, czemu zmieniłeś nazwę na Steamie?
Tej i tak koza. Aby mnie zapraszali na Steam.
Myślę, że widzowie są bardzo ciekawi. Dlaczego?
Ludzie za dużo zaproszeń dostawałem. Tak szczerze. Więc tego zmieniłem.
I co? Jak zmieniłeś nazwę, to już masz mniej zaproszeń?
No, o wiele. Nie dzisiaj się reguluje.
Czyli po prostu jesteś takim sławnym już normalnie streamerem, youtuberem, że tyle zaproszeń dostajesz już? No, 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 że musisz zmieniać nick.
O kurwa.
Zaskoczenie, KristeeL.
Może chodź za mną.
Ty.
Cześć, chyba jest. Nie wiem, na początku tak.
Plantuj, plantuj, plantuj.
No to fajnie się wydaje. Fajne, fajne. No wiesz.
Szkoda, że Jurę usunęli. Mi się podobało.
Ale to wiesz, ludzie, no to chodzi o to, żeby ludzie grali na tych mapach, nie?
Ale wiesz, szkoda, że oni tak szybko... Aha, jest tam. Szkoda, że oni tak szybko usuwają mimo wszystko.
No ile? Pół roku chyba były.
Nie no, Jura pół roku był?
No.
Aż tyle niby? No.
No tak, nie wiem. Biorę chyba pół roku, bo nie. To jest mit?
Ale mi się przyjemnie na niej gra.
Kurwa, ale nie idzie. Gdzie mi tu idziemy na A, tak? No. A ja to mapę ogarniam.
Nie, to jest B.
A ja to mapę już ogarniam.
Ja na kogo nie spotka mnie.
Thanks.
Kałacha chcę.
Ej, ja to w ogóle hit, że nie gram na swojej rozdzielczości i mi tak dobrze idzie. Będę na 1-3 gram, ale chyba 16 na 9 zostanę.
Na jakiej grasz?
Mi się fajnie gra. Jezu. Ja się trzeba bić 10 level. Czekaj, to może do tunele pójdę, bo tych tunelach jeszcze nie byłem. Aha, i tu są tunele.
W tunelach nie byłeś?
Plecy robię. Nie, to nie wolno jest koski. O.
Ajajaj.
Czy to są drzwi? To są drzwi. Ale to wygląda trochę jak na dwa.
Weź te cheaty wyłączaj już.
Ej, może kiedyś nagrać film. Największe tego błędy historii.
Największe błędy w historii CS-a?
Tak, no sporo tych glitchów jest w sumie. Powinien popatrzeć.
No to nagraj.
Ej, dlaczego mam spadki FPS-u do 10? Co jest? Znaczy do nie... Do 10, ale no.
Co mówisz?
Czy miałem spadki przez chwilę?
Top 10 największych błędów w historii CS-a.
<laughs> O, z tym gołębiem pamiętam.
Jaka szuja.
Gdzie oni są?
Na A był jeden, chyba.
Ej, fajnie to problem, taki w chińskim czy japońskim stylu, tak powiem. Chyba bardziej japońskim się da.
Ja bym powiedział, że bardziej w chińskim KristeeL.
Co kurwa?
Fajny mołotow rzuciłeś.
Dobrze i to było? Dobrze. Ale jak on nie wpadł, widziałeś to? No o co się odbił? To sobie będzie chyba jeszcze jednego nagrać.
Czy łatwych przeciwników mamy i... Znaczy, no widać, że przeciwnik nie ogarnia w ogóle, znaczy coś tam ogarnia, ale tak średnio.
Loła na secie ma. Dajesz. On ma takiego loła, że on ma zdykę. Nice. Ale w ogóle bez komunikacji jesteśmy.
Ja miał loa. Bez czego?
Bez komunikacji.
Szkoda, że tu się wskoczyć nie da. To byłoby fajne.
Ja widziałeś go. Ty jest tam. Czy to long jest bardziej? Nie wiem, jak to nazwać.
Nie wiem, co to jest. Jak ja zagrałem z tym kałachem tragicznie.
A, oni taki celownik dali w ogóle.
Tragedia. Ale dobra, dostał coś tam aktualnie. Z tych 20 zł nie dali. Czemu to mi się oberwało, KristeeL?
Nie wiem.
Znaczy, ja mam loła. Ty, szujo, zobacz. O ty chuju.
<laughs> Lonely, lonely.
Dostajesz kulkę w łeb w następnej rundzie.
Czy ja go widziałem, czy mi się wydawało? Gdzie ta paka w ogóle jest?
Masz już halucynacje normalnie.
Te drzwi są zwykłe, mi się wydaje. Jak to przeskoczyć w sumie? Kurwa, ja myślałem, że tam przejście jest, tak szczerze.
Nie ma, nie ma.
A tak szczerze? Łatwo ma po prostu pamiętać.
Oj, oj, oj.
Myślałem, że za mną skoczył. Czy ktoś dostał patent dostał?
No to...
I skoczył jednak. To dobrze słyszałem. Trochę kruje. Ameryka.
Aha.
Ale ta mapa jest łatwo zapamiętania, tak szczerze. To jest strasznie proste do zapamiętania, tak szczerze. Szczerze chyba pamiętam już pamięć mam. <laughs> Tylko pozycji nie mam.
To jak się nazywa?
Czekaj, gdzie ja idę?
Nie wiem, gdzie ty idziesz. Mnie się pytasz?
Ja już na respie jestem. No jest wody skoczę.
Ja bym się w ogóle później poszukał na tej mapie.
Jeszcze szybko mida.
Skate'a.
To lecę mida, nie? A, tu jest wchodzi. B. B, B.
B.
No jak wy pilnujecie? To jest A czy B?
A.
A.
Na górze jest to tam. One more. Co to jest? Co to jest za skin? Pierwszy raz go widzę. Długo.
Tak. Nie wiem, jakiś bariera drogowa, czy blokada drogowa, coś takiego.
Może tepa kupię.
Prywatny ekwipunek. Ile on ma żetonów?
Mm.
On ma z 25 żetonów, nie wiem.
Ej.
Znowu A chyba. A, ej, ej. KristeeL, co ty robisz?
No raz rozproszowałem, zabiłem typa.
No za wolno chodzisz.
Dobra, tu jest.
Dawaj!
Nic mu nie zadałem. Słyszę go po prawej. Nice, nice bro.
Dobra, jednak wygrał. Czy AWP nie weźmie?
Dobra, się może.
Ciekawe, czy weźmie AWP, czy nie weźmie. Czy będzie wolał maga?
Kurde, Kreon teraz gra.
A nie, to jest ostatnia runda, jo? Czy nie?
Nie. Dalej.
A dobra, nie, bo już zmiana stron była. Dobra, ja.
Ja.
Ale co oni tak wychodzą?
No bo oni razem grają.
Odłączyli im internet w...
A już. Ej. Jeden cały, to jeden masz. Jeden ma w górę.
To żyjesz, czy nie żyjesz?
Nie żyje. O co to jakby? Ja wiem. Dobra. 1 na 1. Nice. Defa masz. Dobra, my tego we dwóch wybieramy.
Elegancko. Nie no, trochę się trzeba było skupić po prostu, bo już myślałem, że tamtego gościa w ogóle nie zabiję.
Oj, ogólnie.
To low. Ja myślałem, że ty plec zabiłeś.
Nie no, zesrałem trochę, zepsułem. <laughs> Ajajaj. Miało to trochę inaczej wyglądać, wiesz? No mówię, no trochę zepsułem.
Asystentów.
No przykro mi, KristeeL, ale ja nie jestem jeszcze na takim dobrym poziomie jak ty, tak?
Nie wiem, co to grać. Nie wiem, kto dostał czerwoną kartkę w Realu.
Musisz mi wybaczyć.
Znaczy w Walencji. Villarrealu, przepraszam. Paka
Ja nie żyję.
przy bombie jest. Trochę bomb. Ja miałeś paczkę. Paczka, paczka. T-spawn.
No. Ja nawet tutaj się nie muszę wysilać, KristeeL. Ty wszystko za mnie tu robisz z tymi ruskami. Więc jest elegancko.
Jezu, 2 tygodnie grałem w CS-a, to jest mój pierwszy mecz. Oficjalnie.
No ci dobrze idzie, widzisz, przerwa ci jednak dobrze zrobiła na tych Malediwach.
I co musi na następny mecz? No, to robimy tak, że zrobimy 3 filmy po prostu, nie?
Skrzydłowego zagramy tego jednego może.
Czy turniej jeszcze jednego, dopóki forma siedzi.
Oj, turniejowego.
Ej, bo jestem już tak w spawnie.
Ty, bo oni właśnie... Ty, to jest A.
Na spawnie już jestem. Myślałem, że jestem ja myślałem, że idę na... A.
O.
No, już.
Co, MVP dostanę, czy nie?
37, 14.
Aj. Jednak ty masz.
Co mam powiedzieć?
Dziękujemy za grę.
Dziękuję, tak.
Nic nie trzeba było robić. KristeeL wykierował.
No i widzimy się w następnym filmie, czyli pewnie jutro. Jest. Jeśli będę miał czas, bo ja mam zajebany czas, jakby to powiedzieć. Dobra, ale idę z prezesem jeszcze film nagrać, może dwa. Dobra, więc nara.
Ja pier...